Wyróżniamy kilka rodzajów koszy dachowych. Są kosze proste, które układamy na łatach, są kosze wgłębne, które wpuszczamy o wysokość łaty i kosze, które są wykładane dachówką. Wybór rodzaju kosza zależy od kąta nachylenia połaci dachowej, od wielkości połaci dachowej i kąta jej spadku. Przy długości kosza do 3 metrów, gdzie występuje nieduża ilość wody opadowej, stosujemy kosz płaski z bocznymi odbojami wodnymi i klinami przeciwśnieżnymi. Jeśli mamy większą powierzchnię dachu, zwiększa się także ilość wody opadowej. Wówczas stosujemy kosz wgłębny, który posiada środek zagłębiony o grubość łaty i odboje wodne, dzięki czemu przyjmuje on większą ilość wody. Występują również kosze, które stosuje się przy dużym kącie spadku dachu z jednoczesnym małym nachyleniem bocznym. Wówczas rozwiązaniem jest kosz rozdzielczy, który po środku ma grzebień o wysokości 5 do 6 cm. Nie pozwoli to, żeby woda spływająca z górnej części dachu wpłynęła nam pod pokrycie o małym kącie nachylenia.